Życzę Państwu przede wszystkim dużo siły, wytrwałości, też i radości, bo też warto, warto się radować i mimo że czasami jest trudno, to jeżeli idziemy z takim uśmiechem, z radością, z tym takim gorącym sercem i chęci pomocy drugiemu człowiekowi, to wtedy jest nam lżej. Życzę Państwu zdrowia, żebyście mieli właśnie siłę zdrowia i też życzliwość drugich osób, żebyśmy byli dla siebie życzliwi, żebyśmy potrafili dzielić się tą miłością, dobrocią i tym, co mamy. I, i tego Państwu też życzę błogosławionych świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego w nowym roku.
Gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Mówi osioł parze służą przy żłobie, przy żłobie. Buczą, buczą delikatnie po sobie, po sobie. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarkami przybiegli, przybiegli, wkoło szopę o północy obiegli, obiegli. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański furanciki wycina, wycina, są pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Maria Jezuleńka powiła, powiła, swą wesele i pociecha namiła, namiła. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, żyj nowina, dina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.